Cześć, przygotowałam dla Was nowy trening, tym razem Shape and Burn, czyli połączenie ćwiczeń modelujących z takimi ćwiczeniami bardziej spalającymi, które podkręcą nam intensywność tego treningu, spalimy jeszcze więcej kalorii, przyspieszymy redukcję tkanki tłuszczowej. Jeżeli chodzi o sprzęt, to dzisiaj będziemy potrzebować hantli i gum mini band, ale nie będzie takiego skakania ze sprzętu na sprzęt, bo będzie część z hantlami, część z gumami, także fajny, różnorodny trening. Przygotuj się i zaczynamy. Zaczniemy od rozgrzewki. Stajemy sobie na szerokość bioder, brzuch aktywny, ściągnięte łopatki i zaczynamy. Wdech i wydech. Wdech na palce i wydech. Ok. Krok do boku, krążenia samymi barkami. Ok. I obszernie duże koła. I skręt do boku z wyciąganiem daleko ramienia. Ok. I uginamy noga do tyłu, praca ramion, łokcie na wysokości barków. Nogi cały czas robią to samo. Podnosimy dłonie do góry. Ściągnij łopatki, ściągnij łopatki. Ok. I teraz łokieć do kolana. Dłoń za głową i kopnięcie do przodu.
Wyskok. Ok, stań szeroko i schodzimy do jednej strony i wracamy. Nisko biodra. Ok, ramiona do góry, opad tułowia i wracamy. Raz i dwa. Cały czas trzymaj łopatki. Ok. I schodzimy sobie do takiego wypadu na jedną stronę, dół i góra. Dół i góra. Do góry, na drugą stronę. I to samo. Op i wróć. Ok. Wstajemy, wdech, wydech i zaczynamy trening. Część pierwsza składa się z dwóch ćwiczeń, które powtarzamy w trzech seriach. Mamy pierwsze ćwiczenie, shape, czterdzieści pięć sekund, drugie ćwiczenie, burn, trzydzieści sekund i dopiero potem jest przerwa dwadzieścia sekund na kilka dobrych oddechów. Pierwsze ćwiczenie to będzie połączenie martwego ciągu z przysiadem. Stajemy na szerokość bioder, aktywne plecy, schodzimy nisko, cały czas na szerokość bioder, podnosimy hantle do barków i schodzimy do przysiadu. Mocno dół i daleko biodra w tył. Przysiad jest w wąskim ustawieniu stóp, więc nie stresuj się, jeżeli będzie trochę płytszy niż wtedy, kiedy masz duży rozkrok. Dół i wracamy. Dół i wracamy.
I jeszcze dół, przysiad, odkładamy jednego hantla i wykonujemy wyskok. Hop, z obciążeniem. Jak widzicie, ja do tego treningu wzięłam sobie te cięższe hantle. Myślę, że spokojnie możecie sobie tutaj takie piątki uszykować, jeżeli już ćwiczycie regularnie. Ok. Pierwsza seria jest. I jeszcze powtarzamy dwa razy dokładnie to samo. dwadzieścia sekund przerwy, czyli trochę dłużej niż zazwyczaj. Jest czas, żeby napić się wody, chwilę odpocząć. I zaczynamy. Zejście, martwy ciąg i przysiad. Pamiętaj o prostych plecach w przysiadzie. Ok, odkładamy i wyskoki z takiego bardzo niewielkiego przysiadu. Ok. I ostatnia seria tych dwóch ćwiczeń przed nami. Możemy się szykować. Zaczynamy. Dół, góra, dół i góra.
Wyskoki. Ok. Pierwsza część zrobiona. Chwilka odpoczynku. Zabieramy się za drugą. Część druga. Wykonamy teraz ćwiczenia z gumami mini band. Pierwsze z nich to będzie krok do boku, dwa kroki do boku, zakończone liftem, czyli wznosem nogi, zejście do półprzysiadu, dwa kroki i lift. Bez wstawania i wykonujemy w wolnym tempie, bo tutaj mamy ten nasz shape. Nie chcemy um, na razie szaleć. Chcemy skupić się na napinaniu mięśni. Pamiętaj, żeby cały czas rotować delikatnie kolana na zewnątrz. Stawiaj nogę od pięty. I drugie ćwiczenie, pajac i przysiad. Jest. Pierwsza seria i jeszcze dwie do zrobienia. Ok, powoli się ustawiamy. Raz, dwa i unieś nogę.
I od razu pajac. Ok. Odpoczywamy. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy się zmęczyłyście przy tych wszystkich ćwiczeniach. Raz, dwa i góra. Ja zdecydowanie czuję fajnie podniesione tętno, szczególnie pod koniec tego ćwiczenia spalającego. Ok, i lecimy. Góra, dół. Ok, zrobione. Lecimy dalej.
Część trzecia, wykorzystamy sobie e, znowu hantle. Zaczniemy od wiosłowania e, ze zmianą chwytu. Zabieramy sobie nasze obciążenie, schodzimy do opadu i wiosłujemy pod chwytem, opuszczamy i chwytem młoteczkowym i wyprost. Czyli mamy dwa ruchy. Podchwyt, chwyt młoteczkowy i wstajemy. Ok? I drugie ćwiczenie. Schodzimy sobie do deski, wiosło, wstajemy, góra. Ok. Dobrze. I wracamy zaraz do wiosłowania. Oczywiście w tym ćwiczeniu mile widziane trochę większe obciążenie, żeby jednak poczuć te ruchy. Zabieramy. I już. Podchwyt, chwyt młoteczkowy i wracamy. Myślę, że każda z Was kiedyś trzymała w dłoniach młotek, dlatego nie tłumaczę, ale chodzi mi po prostu o to, żeby ten hantel był tak jakby wzdłuż stopy. Ok? I wracamy do padnij, powstań. Deska, wiosło, wstań. Ok? No i ostatnia seria przed nami. Już sobie uszykuję sprzęt.
I możemy powoli wstawać. Ok. Dobra. I drugie ćwiczenie. Ok. Trzecia część zrobiona. Została ostatnia. Część ostatnią zaczynamy od ćwiczenia na brzuch z gumą mini band umieszczoną nad kolanem. Dłonie są za głową i wykonamy spięcie. Jedna noga w górę, dodatkowo wyprost i opuszczamy. Raz, dwa i trzy. Raz na dwa, pogłębienie spięcia. Ok, i szybko wstajemy. I uwaga. Wypad, raz, dwa i w dół. Czyli tutaj mamy szeroko, wąsko i w dół. Szeroko, wąsko i w dół.
Widzicie zawsze na podglądzie kolejne ćwiczenie. Myślę, że tutaj taka krótka chwila jest potrzebna, żeby sobie załapać, ale już w drugiej serii pójdziesz jak burza. Ok. No i dobrze, mamy spokojnie dwadzieścia sekund, żeby sobie wrócić do leżenia, żeby troszeczkę uspokoić oddech. Ok. I możemy się kłaść. I zaczynamy. Spięcie, wyprost z pogłębieniem. Raz i dwa do góry. Ok. I wracamy. Szeroko, wąsko i w dół. Szeroko, wąsko i w dół. Ok, no i ostatni raz sobie schodzimy na matę i zakładamy gumę. Ok. I już. Raz, dwa, pogłębiasz, opuść. Raz, dwa, opuść. Ok. I wstajemy. Już ostatni raz. Hop i dół. Szeroko, wąsko, dół.
Ok, zrobione. Wszystkie ćwiczenia zrobione. Teraz się chwilę porozciągamy. Stań na szerokość bioder, wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze trzy razy nos i usta, nos i usta. Noga do przodu, palce zadarte i unosimy ramiona do góry, opad tułowia i wróć. Plecy proste. Cały czas zadarta stopa. Ok, zmienimy. Druga noga i już. Dół i góra. Ok, dobra. I stajemy sobie troszeczkę szerzej niż szerokość bioder. Powoli ściągamy łopatki i wykonujemy opad tułowia. Plecy proste, nogi proste. I wracamy. To samo na szerokość bioder. Ok. I teraz przyciągnij kolano do siebie. Wyciągnij czubek głowy do sufitu. I druga noga. Dobra, druga noga do góry. Zahacz powyżej kolana i zejdź do półprzysiadu. Plecy proste, pośladki mocno do tyłu. I zmiana. Ok, splatamy dłonie, unosimy do góry, wyciągamy do sufitu. Załóż dłonie za głowę, szeroko łokcie, bez popychania głowy. I splatamy z tyłu za pośladkami. I przyciągnij piętę do pośladka. Czubek głowy do sufitu.
I druga noga. I teraz stań sobie skrzyżnie. Ta noga, która jest z przodu, po tej stronie rękę unosimy i skłoń do boku. Wyciągnij mocno bok. Druga strona. Skrzyżnie. I tutaj wyciągamy ramię i odchylamy się lekko do tyłu, do boku. Ok, i teraz weź wdech, nos i wydech, usta. Jeszcze dwa razy nos i usta. Ostatni raz nos i usta. Ok. Trening wykonany. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Myślę, że ruszyłyśmy całkiem fajnie mięśnie, a oprócz tego rzeczywiście można było poczuć te dodatki spalające, bo to tętno jednak było wyższe. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało i do zobaczenia na kolejnych treningach. Cześć!